Poszukujemy widzów oddanych i inteligentnych, którzy nie są chujami złamanymi i zostawią łapkę w górę pod tym filmem. Hehe, o Patryku Vedze to jeszcze historii memów nie robiłem. Dzień dobry. Mam nadzieję, że ten trailerow wstęp się wam spodobał, ale musiał się wam spodobać, bo sami przemówiliście i w głosowaniu w ankiecie o jakiej memicznej postaci przygotować odcinek, wasz wybór padł na reżysera Patryka Vegę, którego filmy zawsze potrafiły narobić wokół siebie dużo szumu. Czy raczej tak było do niedawna. W ciągu kilku ostatnich lat Patryk Vega zaczął wypuszczać po kilka filmów rocznie, gdzie momentami ciężko odróżnić jeden od drugiego. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sylwetce polskiego reżysera kina akcji i tego, jak on oraz jego filmy stały się memami. Zapraszam. I uprzedzę też, że żaden ze mnie koneser filmowy czy inny recenzent, wszystko co mówię to moje odczucia, które naturalnie mogą różnić się od waszych. W ramach przygotowań do materiału uznałem, że muszę obejrzeć przynajmniej większość filmów Vegi, więc wbiłem na Filmweba sprawdzić, czego mi brakuje i okazało się, że większość jego dzieł obejrzałem. Nadrobiłem sobie jedynie najnowszego Pitbulla oraz Niewidzialną Wojnę. Patryk Vega, podobnie tak jak większość artystów, na przykład ja tworząc historię memów, wyrobił własny styl tworzenia filmów, niezwykle charakterystyczny, opierający się na ogromnej ilości bluzgów, często dosadnie pokazanych scenach przemocy, no i naturalnie dużej ilości scen kręconych z drona.
Kurwa.
Jeśli dodamy do tego charakterystyczną muzykę, która ma dodawać mroku i powagi, no to doskonale wiemy, że mamy do czynienia z kolejnym filmem Vegi. A wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, kiedy to na świat przyszedł Patryk Krzemieniecki, bo tak brzmiało jego pierwotne nazwisko. Bohater tego odcinka od dziecka był bardzo ambitny i szukał sposobu na zrobienie hajsu. Handlował pirackimi grami na bazarze, a także zaczął bawić się w grafikę komputerową, dzięki czemu mniej więcej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku został zaproszony do programu na T V P jeden pięć dziesięć piętnaście, gdzie został okrzyknięty najmłodszym twórcą grafiki komputerowej, dzięki czemu doczekał się wpisu do Księgi Rekordów Guinnessa.
Kulę można by porównać trochę do reżyserowania filmu. Mhm. Każda taka kula, napis, no to jest odrębny aktor.
Szczerze, nie chcę tu odejmować nic młodemu Patrykowi, ale nie udało mi się znaleźć jakiegokolwiek potwierdzenia tej informacji. Zakładam, że to prawda, ale przeszukałem internet oraz strony z rekordami Guinnessa i nic mi się nie wyświetlało. Jeśli komuś z was udało się namierzyć potwierdzenie tego, to dajcie znać. W każdym razie jeszcze wtedy Krzemieniecki bardzo zafascynował się kinematografią i sam zaczął kręcić amatorskie filmy razem ze swoimi kolegami. Część z nich już po latach sam Vega publikuje na swoim kanale na YouTube.
W wieku osiemnastu lat zmienił nazwisko na Vega, tak samo jak nazywał się jeden z głównych bohaterów jednego z lepszych filmów w historii, czyli Pulp Fiction. Jak mówiłem wcześniej, to młody już Vega dużo czasu myślał, jakby tu zarobić, ale się nie narobić, przez co zszedł na kryminalną drogę i doczekał się wyroku sądowego za kradzież perfum na promie. Bardzo jednak chciał zostać twórcą filmowym, zaczął pracować jako dziennikarz i tworzył reportaże o rozmaitych patologiach, ale jego pierwszym poważnym dziełem był serial dokumentalny o warszawskiej policji, czyli Prawdziwe Psy. To właśnie z jednego z odcinków z tego serialu pochodzi bardzo memiczne przesłuchanie, gdzie policjanci próbują się dowiedzieć, kto jest synem kogo.
Cholera.
No na mniej więcej, kurwa. No.
No jak jest na emeryturze, to ile może być?
Sławek jest na emeryturze?
Tak.
To ten Edek...
To który kurwa jest synem kogo? Zostaw mnie to tu.
To jest syn, a to Edek.
No tak. No to Edek jest na emeryturze czy Sławek?
Głównymi bohaterami tego dokumentu byli funkcjonariusze Sławomir Opala oraz Krzysztof Traczyk. Vega podczas nagrywania tych materiałów dobrze poznał się z policjantami z Wydziału Zabójstw, co zainspirowało go do stworzenia swojego pierwszego filmu, czyli Pitbull, który doczekał się również serialu. Wtedy bardzo mocno porównywano ten film do powstałych trzynaście lat wcześniej Psów Pasikowskiego. Ogólnie bardzo polecam Pitbulla, zarówno pełnometrażówkę, jak i serial, jest to serio dobre kino kryminalne.
Normalnie, wiertarką. Ojciec ma Boscha.
Vega, mając już renomę gościa, który potrafi zrobić porządne kino sensacyjne, zaczął współtworzyć podobne seriale o policji i przestępcach jak Kryminalny czy Instynkt. Niestety, jego kolejną pełnometrażówką było Ciacho w dwa tysiące dziesiątym, film z kategorii komedia z Tomaszem Karolakiem. Ciacho często uznawane jest za jeden z bardziej gównianych polskich filmów i ciężko mi się z tym nie zgodzić. Co jednak najważniejsze dla samego Vegi, to film zarobił sporo kasy, więc gituwa. Z memicznej perspektywy to w filmie epizod zagrała tam bardzo popularna w tamtym czasie Baśka Kwarc.
Git majonez, kurwa.
Jak również kandydat na kandydata na prezydenta Polski Krzysztof Kononowicz, który chciał wsadzić Żmudę Trzebiatowską do pierdelka.
Zostaną pani postawione zarzuty udziału w grupie przestępczej, która na oddział antyterrorystyczny, współudział w zabójstwie dwóch gangsterów i policjanta na służbie.
Po drodze Vega nakręcił jeszcze filmowy sequel do serialu Stawka większa niż życie, który zebrał słabe recenzje, ale mi się podobał, oraz cienką komedię, ale lepszą niż Ciacho, czyli Last Minute. Służb specjalnych niestety nie oglądałem. Przełomem w jego karierze był jednak nowy Pitbull o podtytule Nowe Porządki. Poznaliśmy tu nowego protagonistę serii, czyli Miamiego, granego przez Piotra Stramowskiego, a losy znanych z oryginału Despero, Metyla czy Nielata, no były już tutaj nieznane. I ten Pitbull właśnie stał się pierwszym filmem Vegi, gdzie zostały użyte wszystkie dla niego charakterystyczne zabiegi, takie, że jak widzisz film, to od razu wiesz, kto go nakręcił.
Mimo wszystko mi Nowe Porządki się spodobały, jako spoko kino sensacyjne, chociaż czułem pewien niedosyt. Rok później dostaliśmy kolejnego, o wiele gorszego już Pitbulla, gdzie Vega doskonale wyczuł, co ludzi podjarało w poprzedniej części, więc dostaliśmy tego jeszcze więcej. Bluzgi, więcej bluzgów, więcej tępych drechów i przemocy, więcej peklowania. I niestety od tego momentu prawie każdy film Patryka zaczął wyglądać tak samo, a jego dzieła zaczęły charakteryzować się ogólnym chaosem. Ciężko było połapać się, o co chodzi. Dodatkowo wszyscy w jego filmach gadają zmęczeni coś pod nosem i czasami trzeba oglądać jego filmy z napisami polskimi. Vega dorobił się także swojej ekipy aktorów, część z nich wypromował, a część zaczęła bardzo dobrze odnajdywać się w jego dziełach, jak na przykład Janusz Chabior. A jeśli chodzi o wypromowane przez niego postaci, to na pewno jest Piotr Stramowski czy Tomasz Oświecimski, a w ostatnich filmach karierę jako twardziel robi Michał Jaglak-Karmowski. W dwa tysiące siedemnastym premierę miał film Botoks, który był reklamowany jako ostateczne rozprawienie się z polską służbą zdrowia. Ostatecznie to raczej krytycy rozprawili się z Botoksem, bo film zdobył rekordową ilość węży, czyli statuetek rozdawanym najgorszym polskim filmom. Ale kogo to obchodzi, skoro film zarobił kupę kasy i mnóstwo ludzi wydało pieniądze na bilety do kina. I ten cel widocznie zaczął przyświecać panu Vedze. Widzicie, Patryk Vega z wykształcenia jest socjologiem i powiedziałbym, że doskonale wie, co ludzie chcą oglądać, czyli filmy o cyckach, bluzgach i gangsterach. Mniej więcej w roku dwa tysiące siedemnastym zaczęły powstawać pierwsze memy wyśmiewające styl kręcenia filmów, gdzie z czasem numer jeden stały się pasty tworzone na podstawie traileru Kobiety Mafii.
Na jutro. Kurwa. Tuzin róż. Rozumiesz, dziadziu?
Tylko nie róże.
Nie ma róży bez kolców.
Tylko ty potrafisz wtopić się w każde środowisko.
Takim szczytem popularności oraz momentem, od którego jednak kontrowersja zaczęła spadać, był film Polityka w dwa tysiące dziewiętnastym, który jawił się jako jawna szydera z polskich polityków, przede wszystkim tych z PiSu. Niestety okazało się, że jedyne co jest w tym fajnego to trailer, a sam film jest jednym ze słabszych w dorobku Vegi, a kontrowersji było tam tyle co nic. Tak jakby Patryk Vega zjadł własny ogon w poszukiwaniu kontrowersji i już nikt nie uwierzył mu, że ten kolejny, że ten następny film zostanie zakazany przez jakieś niewiadomego źródła wpływowe siły. Według mnie też absolutnym szczytem jakiegoś samouwielbienia był film dokumentalny Oczy Diabła, gdzie Patryk Vega podjął tematykę handlu dziećmi. Niestety według mnie ten film raczej jest miokumentem niż dokumentem, a końcówka, jak Bandzior dzwoni do Vegi i mówi mu, że się nawrócił po rozmowie z Patrykiem, to nie wiem jak nazwać. Pamiętam, że idąc do kina na Small World, czyli już faktyczny film fabularny w tym klimacie, to spodziewałem się podobnej żenady, a jednak był to naprawdę solidnie zrobiony film. Polecam.
Co również jest ciekawe, to w pewnym momencie Patryk Vega utracił prawa do marki Pitbull i tak oto kolejny film z serii z podtytułem Ostatni Pies pojawił się w dwa tysiące osiemnastym i wyreżyserował go Pasikowski, a do obsady wrócili aktorzy znani z pierwszej części, którzy nigdy nie powiedzieli tego wprost, ale chyba z samym Vegą nie chcieli współpracować. Ogólnie ten Pitbull był bardzo spoko, gorszy niż pierwowzór, ale o wiele lepszy niż to, co Patryk w tamtym czasie produkował. Krótki czas potem Patryk przejął z powrotem prawa do marki i powstała piąta część Pitbulla, którą polecam obejrzeć z mocno przymkniętym na ogromną ilość głupot okiem. No i Karmowski jako masa rozmawiający z odmłodzonym na Ferdka Kiepskiego Grabowskim to też coś warte polecenia.
Dostaniesz nową tożsamość, nowe życie w zamian za twoje zeznania.
Ja, a co to za przystojniak tam stoi? To Jaglak? O!
I tak jak wszyscy zaczęli nabijać się z polskiego kasowego reżysera, tak w dwa tysiące dwudziestym drugim premierę miał film autobiograficzny Niewidzialna wojna, który przedstawia życie Krzemienieckiego, a potem Vegi. Film jest do bólu śmieszny ze względu na ogromny patetyzm i to, jak Patryk robi tam z siebie takiego super edgy, chłodnego intelektualistę, który już od dziecka był najmądrzejszy na świecie i był skazany na sukces i któremu to Bóg każe robić filmy. Ale przecież Vega doskonale wie, że coś takiego, pokazanie w ten sposób samego siebie będzie kontrowersyjne i wszyscy będą mówić, że jest to śmieszne. Ludzie będą się z tego filmu śmiać, więc na pewno będą o nim mówić, dlatego odniesie sukces. Tak ja to kalkuluję. No ciężko po prostu nie przyjąć z przymrużeniem oka tej wiadomości, że wszystko, co Vega pokazuje w swoich filmach, to sam Jezus Chrystus był pomysłodawcą. Myślę, że jednak chłop jest mądry i wie, co robi, zwłaszcza że rzekomo Niewidzialna wojna to ma być ostatni film Vegi nakręcony w Polsce, a teraz Patryk ma zamiar podbić Hollywood i spełnić swoje marzenie, jakim jest zdobycie Oscara. Szczerze trzymam kciuki. Ogólnie ja nie tyle co lubię filmy Vegi, co uważam je w większości za przynajmniej spoko odmóżdżacze. Wszystkie robione są na dobrym poziomie jak na nasze polskie warunki, Vega nie szczędzi budżetu na aktorów, scenografię czy efekty specjalne, chociaż mógłby czasem trochę więcej kasy wydać na udźwiękowienie. Ogląda się je dobrze, nie jest to naturalnie jakieś kino pierwszej klasy, ale nie wszystko musi być. Osobiście z czystym sumieniem mogę polecić pierwszego Pitbulla, Plagi Breslau, Small World i ewentualnie drugiego Pitbulla na jakieś posiedzenie przy alko. Ogólnie niestety, ale inni twórcy zaczęli zżynać od Vegi, gdy zauważyli, że filmy o gangsterach, mafii i tego typu gównach stały się bardzo popularne i zaczęliśmy dostawać Vego podobne filmy, ale serio, nawet nie chcę o nich mówić, bo szkoda strzępić ryja i daleko im do mistrza w swoim fachu. Podsumowując, Patryk Vega to na pewno ważny polski reżyser. Możecie mówić, że jego filmy to gnioty, ale jednak gnioty na całkiem okej poziomie. W komentarzu dajcie znać, który z jego filmów jest waszym ulubionym. Albo nie, który z jego filmów jest waszym ulubionym, ale pomijając pierwszego Pitbulla. Do widzenia Państwu.
Tego filmu, ale też pojawił się pewien fanpage w internecie, który być może widziałeś, czyli Patryk Vega i arcykur dzieła światowego kina. Tutaj jeden z tych komiksów. Mógłbyś to jakoś skomentować, odnieść się do tego? Widziałeś to wcześniej?
Nie wchodziłem osobiście na ten fanpage, ale pokazywało mi to kilka osób z ekipy. Ja się z tego wyłącznie cieszę, no bo to świadczy o tym, że jestem marką.